Pan Kamil pyta, czy dopuszczalne dla dżentelmena, dla mężczyzny z klasą jest siedzenie z założonymi noga na nogę? Na przykład tak. Faktycznie powinniśmy uważać na tego typu um, postawy w różnych sytuacjach. Rzecz jasna, im luźniej, tym więcej możemy sobie pozwolić. Natomiast um, no, na pewno nie w sytuacjach oficjalnych, um, ponieważ zakładanie nogi na nogę to jest um, taki, taka oznaka, że się właśnie relaksujemy. Jest to taka postawa, którą stosujemy w momentach no, wolnych od większych konwenansów. W sytuacjach towarzyskich, w poczekalni do lekarza, czy nie wiem, przed gabinetem profesora, gdy czekamy na jakąś rozmowę czy jakieś spotkanie, no ale już nie na rozmowie o pracy, na egzaminie i tym podobnych sytuacjach. Najlepiej w tych oficjalnych, ważnych sytuacjach, kiedy nam zależy, żeby wypaść dobrze, powinniśmy jednak trzymać nogi obok siebie i e, utrzymać postawę prostą. W tych luźniejszych sytuacjach polecam faktycznie takie proste założenie kolana na kolana, na kolano. I w tym wypadku tutaj, jeśli mamy odpowiednią długość nogawek, warto zwrócić uwagę na to, czy nam skarpetka nie wystaje. Od tego są te podwiązki do skarpetek, o których wspominałem już kiedyś w jednym z filmów. I one się bardzo przydają do takich sytuacji, zwłaszcza gdy na przykład występujemy na scenie, na przykład na jakiejś konferencji, gdzie jest panel dyskusyjny, a w takich panelach zazwyczaj się siedzi, panuje troszeczkę luźniejsza atmosfera i pojawia się czasem ochota założenia nogi na nogę. Co nie jest takim złym pomysłem, zwłaszcza że siedzenie, w, kiedy siedzimy frontem do publiczności, no to mamy taki problem tych rozłożonych nóg. Mężczyźni zazwyczaj nie siedzą z kolanami złożonymi, więc żeby nie odkrywać krocza, co może się różnie kojarzyć, może być też peszące dla samej osoby, która prowadzi rozmowę, a akurat nie mamy możliwości, żeby usiąść jakoś bokiem, wtedy założenie takiej nogi na nogę to nie jest złe rozwiązanie. Natomiast musimy zwrócić uwagę na to, czy nam skarpetka nie wychodzi cała spod nogawki, odkrywając kawałek nogi, bo tego chcielibyśmy uniknąć. Dlatego warto zadbać o to, żeby mieć odpowiednie długie skarpetki w takich sytuacjach. Ewentualnie, jeśli chcemy być stuprocentowo pewni, takich um, rozwiązań używa się na przykład w telewizji, e, zakładamy taką podwiązkę, żeby nam nie zsunęła się ta skarpetka mimo wszystko. Jest jeszcze to trzecie rozwiązanie, kiedy siedzimy z tak założoną nogą i polecam unikać tego rozwiązania zawsze, kiedy zależy nam na naszym wizerunku. Z dwóch powodów. Przede wszystkim no, odkrywamy tutaj podeszwę. Podeszwa ma kontakt z wszystkim, co jest po drodze do miejsca, w którym się znaleźliśmy, więc mogą być tam również rzeczy, których nie chcielibyśmy eksponować. No i pojawia się tutaj też problem tego, że moglibyśmy kogoś przypadkiem szturchnąć tą nogą, zwłaszcza gdybyśmy tam siedzieli obok siebie. Może się wydawać ta postawa taka męska, ale powoduje trochę problemów. Osoby, które by mogły siedzieć blisko nas, czułyby się raczej niekomfortowo i starałyby się uważać na to, żeby przypadkiem nie otrzeć się o naszego buta. No i jest to na pewno też pozycja, w której jeszcze bardziej eksponujemy skarpetkę i mamy większe ryzyko, że odkryjemy sobie kawałek nogi. Um, więc nie jest to rzecz, której musimy unikać zawsze i wszędzie, no ale warto zwrócić na nią uwagę, żeby robić to jak już to w odpowiednich sytuacjach.
Jeśli chcesz rozwijać swoje umiejętności z zakresu etykiety biznesowej i profesjonalnego wizerunku, koniecznie sprawdź ofertę kursów w Akademii. Nazywam się Łukasz Kielban i jestem jej autorem. Link do niej znajdziesz w opisie tego filmu. A jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do materiałów dodatkowych, szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz zniżek na moje produkty. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!